Sprawdzimy dzisiaj, jak się spisuje skrzynka antenowa chińskiej produkcji na radiu Prezydent, jak widzicie, George dwa. Skrzynka, zauważcie, z niebieskim przyciskiem, wejście U S B jest typu C. O czym, dlaczego o tym mówię? No o tym mówię, że mamy też zielonym przyciskiem, ludzie wystawiają, że to jest jedno i to samo. No nie do końca, więc na to też zwróćcie uwagę. Tutaj pisze nam właśnie automatic i takie mamy właśnie już nowsze wejście U S B typu C i tak dalej, i tak dalej. To sprawdzamy na radiu Prezydent George dwa. Podstawowa czterdziestka, kanał dwudziesty, wiadomo, bo tak się robi. Sprawdzimy, jaki w tej chwili jest S W R. S W R pokazuje nam dwa przecinek dwa, dwa jeden, no różnie. Dobrze. Teraz włączymy skrzynkę. Skrzynka się uruchomiła. Włączamy nośną. Sprawdzamy może na radiu. Mamy S W R jeden zero. Skrzynka nam pokazuje jeden przecinek zero osiem, zero dziewięć, no to czyli jest jakby bliskie jeden jeden, natomiast wiadomo, radio nam pokaże, że to jest już jeden zero. Czyli jak widzimy, skrzynka zadziałała bardzo ładnie, idealnie. Nie trzeba było nic naciskać, trzymać czy tak dalej, jak tymi zielonymi. Nie polecam tych zielonych. Widzicie, jak działa ta właśnie z niebieskim przyciskiem. Rzeczywiście działa automatycznie. No i tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie.